Była na koniu Catoki, przygotowuje się Arkadiusz Fimel.
Gdzie się przybliża? Tym się nie przybliża. W miejscach?
Westfalskiej rasy Catoki, syn holsztyńskiego ogiera Catoki, znanego zresztą z hipodromów świata. Catoki syn ogiera Cambridge, wnuk ogiera Caletto pierwszy i prawnuk yy, znaczącego w światowej hodowli koni sportowych ogiera rasy Selle Français Cor de la Brie. Matka ogiera Catoki, Bilda, to córka ogiera Sylwester i wnuczka ogiera Silbersee. Silbersee jest również znany ze światowych hipodromów, dwukrotnie wygrywał derby hamburskie, a matka y, znajdującego się na parkurze Wałacha Catoki to klacz Coca-Cola, córka ogiera Cartello, wnuczka Caretino, prawnuczka Caletto drugiego i praprawnuczka Cor de la Brie, który tutaj aż dwukrotnie występuje w rodowodzie tego konia, także mamy tutaj inbred na Cor de la Brie. Babka ze strony matki klacz Falkenhorst Letwi to córka ogiera Landstreicher, który jest z kolei synem ogiera Landgraf, który już wielokrotnie dzisiaj wspominałem jako znaczącego reproduktora w światowej hodowli koni sportowych do konkurencji skoków przez przeszkody.
Tutaj daje radę.
Zero punktów karnych, czas siedemdziesiąt dwa zero dwa.